Jak tam, Leonku? Chciałam Wam tylko pokazać, jak funkcjonujemy, kiedy jesteśmy z pieskiem na wyjeździe i nie mamy samochodu, czyli jesteśmy z torbą. Muszę powiedzieć, że sprawdza mi się ta torba Summer od Schodkowe Love, bo ona jest taka dosyć duża i te boki są takie luźne, więc jest dużo miejsca dla pieska. I odszczekuję czepianie się, że nie ma kieszonki na telefon, bo ta kieszonka, co jest z tyłu, to ona jest na worki na kupę i na smycz, a powiem Wam, że tu jest tyle miejsca i dzięki temu, że takie dno jest, to telefon mam sobie tu wsunięty i on Leonowi nie przeszkadza. Wszystko jest ok, prawda, Leonku? I w zasadzie tak było od zawsze, od mojego pierwszego wyjazdu z psem, a tym psem był oczywiście Leon wiele lat temu. Właśnie pojechałam, pamiętam, służbowo z Leonem. Udało się zabrać na cały tydzień, tak wynająć na bookingu kawalerkę, że mogliśmy sobie razem być i spędzać czas ze sobą po pracy. I Leon już wtedy właśnie wybrał, że będzie sobie spał w torbie i powiem Wam, to się przyjęło i jest ok. No, jeszcze raz podkreślam to, że ta torba taka właśnie jest, że te brzegi, te boki nie są sztywne. To Leonek ma dużo miejsca, powiedz, leży sobie i na boku, i na wznak, i jak wymyśli. Także jest naprawdę wszystko ok.